Cześć dziewczyny, witam Was w ulubieńcach sierpnia. Eee, nie wiem, czy to tylko tak mi się wydaje, czy, czy Wam również, że te wakacje to po prostu minęły jak jeden dzień. Ja pamiętam, dopiero nagrywałam ulubieńców czerwca, jechałam na urlop do Polski. W Polsce pod koniec urlopu nagrywałam ulubieńców lipca. Teraz nagrywam dzisiaj ulubieńców sierpnia. W niedzielę dziewczyny wracają już do, do Polski. Od poniedziałku Weronika zaczyna kolejny rok, rok przedszkola. Po prostu te wakacje minęły o tak. Także czas pędzi po prostu masakrycznie. Ale dobra, wracamy do, do tematu, do tematu filmiku. Dwa pierwsze produkty będą to produkty do ciała. Pierwsze jest to Soap and Glory Clean on Me. Jest to żel pod prysznic. Ja go kupiłam tutaj w Bootsie. On kosztuje albo, albo siedem sześćdziesiąt, albo siedem osiemdziesiąt. Bardzo ładnie pachnie, jest gęsty. To jest moja druga buteleczka. Pierwsza buteleczka starczyła mi na trzy, trzy i pół miesiąca i zostawia bardzo przyjemny zapach na, na skórze. I kolejny żel to jest żel, który miał mały wypadek u mnie w łazience. Jest to żel z Rossmanna i Sana. Jest to zapach gruszka, gruszka i melon. Jest to żel, który również bardzo ładnie pachnie. Yy, niestety zostało mi go tylko tyle, ponieważ przy jednej z kąpieli, gdzie Weronice bardzo się nudziło, otworzyła mi ten żel i większość tego żelu wylała mi do wody. Także przyjemność tego żelu yy, skończyła mi się bardzo <laughs> szybko. Dosłownie nie wiem, czy go używałam yy, pięć czy sześć dni. Także zostało mi, tak jak Wam pokazuję, pokazuję na dnie, jest bardzo gęsty. On ma w sobie takie drobinki, ale to nie są drobinki, które peelingują nasze ciało, są to drobinki, które nawilżają naszą skórę podczas, podczas mycia i on kosztował, z tego co pamiętam, to trzy i pół złotego. Świetny żel za bardzo małą, za bardzo niską cenę i na pewno jak będę w Polsce, to kupię sobie kolejne opakowanie tego żelu. Kolejne dwa produkty to będą do twarzy. Pierwsze jest to tonik z Dermiki Active Matte. Tonik bardzo ładnie pachnie. Wrażenie po miesiącu jego używania jest niewydajne, ponieważ ja przez jeden miesiąc zużyłam go, zużyłam go tyle i teraz przeliczając to, co zużyłam w ciągu jednego miesiąca na resztę buteleczki, to mi zostało tego toniku na półtora miesiąca, góra dwa. Także tonik naprawdę znika błyskawicznie. Kolejny minus to jest jego po prostu dozowanie. Zakrętkę się odkręca do góry, zakrętkę się odkręca, ona się podnosi do góry. Tutaj jest dziurka, przykłada się płatek, przechyla buteleczkę i dozuje się tonik na płatek. To jest bardzo niehigieniczne, ponieważ wiadomo, w łazience to tak samo jak i w pokoju, kurzy się. Ten tonik stojąc u mnie w koszyczku w łazience, Ten cały kurz w tej łazience osiada, osiada, osiada na tej buteleczce i dozowanie jest jego bardzo niehigieniczne. Także to jest kolejny, kolejny minus, więc ja ściągam tą nakrętkę i dozuję go prosto z buteleczki. Pachnie bardzo, pachnie bardzo przyjemnie, ale po miesiącu używania powiem Wam, że wydaje mi się, że jednak Clinique lepiej oczyszczał, oczyszczał tą skórę twarzy niż ten właśnie tonik z Dermiki, no ale mówię jeszcze, ja go nie przekreślam. Mówię, ja go jeszcze mam, jeszcze go mam tutaj ponad, ponad pół w tej buteleczce, więc ja dalej będę go, będę go używać. I kolejna rzecz to jest krem z Eveline, krem żel chłodzący. Ten krem jest świetny, bardzo dobrze, bardzo fajnie się wchłania w skórę, ma taką żelową konsystencję, mi on troszeczkę przypomina ten krem, za dużo mi się wzięło, on mi troszeczkę przypomina ten krem żel z serii Trzech Kroków Clinique'a. Wam pokażę, on się naprawdę wchłania się, wchłania się błyskawicznie w skórę, zostawia taki fajny, fajny, znaczy zostawia, daje taki fajny efekt chłodzenia na, na twarzy, jak go nałożymy. I słuchajcie, ten krem ma same plusy, pachnie przepięknie, szybko się wchłania, fajnie tą buzię chłodzi. I ten krem kosztuje tylko dwadzieścia złotych, więc dla mnie bomba. Zastanawiam się tylko, jaka, jak będzie się sprawdzał w okresie już takim chłodniejszym, gdzie jest wiatr, deszcz, zimno za oknem, jak będzie się sprawdzał właśnie w okresie jesienno-zimowym, no ale to, to zobaczymy. Kolejny krem jest to krem do stóp Eveline, satynowe stopy. Jest to bardzo fajny krem, który pachnie, pachnie cyna, cynamonem, a ja Wam już mówiłam, że ach, rewelacyjnie pachnie. Ja Wam już mówiłam, że ja lubię zapach cynamonu. Jest to krem, który ja codziennie wcieram w swoje stopy. Przy okazji te stopy, te stopy masuję, poprawiam im krążenie. Stopy są bardzo mięciutkie, delikatne i ten krem w Rossmannie kosztował sześć i pół złotego. I ostatnia już rzecz to będzie, potem już przejdziemy do twarzy. Ostatnia rzecz to jest dwufazowy spray do rozczesywania włosów z firmy Schwarzkopf. Jest to Moisture King Spray Conditioner dla suchych i, i normalnych włosów. To jest czterysta, czterysta mililitrów. To jest, tak jak mówiłam, dwufazowy. Jego trzeba wstrząsnąć, psikać dwa, trzy razy włosy. Ja dodatkowo jeszcze rozprowadzam dłońmi ten spray po swoich włosach. Naprawdę włosy bardzo, bardzo dobrze się rozczesują. Są mięciutkie, mięciutkie w dotyku, błyszczące. Także jestem bardzo zadowolona, zadowolona z tego produktu i jak najbardziej do tej pory, z tych produktów, które do tej pory używałam, to, to jest produkt, który najlepiej się u mnie sprawdził. Kolejna rzecz to jest lakier do paznokci. Również lakier, który używałam, te dwa lakiery, które używałam w miesiącu lipiec, to jest Yoko Coral i Essie, ten miętowy używałam w tym miesiącu. Jedynie co dołączył to do tych lakierów dwóch, dołączył lakier, który kupiłam w Primarku, jest to Angelica i jest to nazwa lakieru Kiss, Kiss on Me, numerek, o ile dobrze, dobrze widzę, to jest osiemdziesiąt sześć. Jest to lakier, który mam dzisiaj na paznokciach i to jest jedna warstwa. Ja mam nałożoną tylko jedną warstwę tego lakieru, także krycie ma naprawdę, naprawdę rewelacyjne. Kolejna rzecz to będzie kredka. Kredka, którą nakładałam w kąciki i pod łuk brwiowy. Jest to kredka z Benefita. Ja ją kupiłam na, na promie. Jest to kredka w bardzo ładnym, takim szampańskim, szampańskim kolorze. Ja zaraz Wam tutaj pokażę do kamery. O, wygląda, wygląda tak na lato, jak najbardziej. Także to jest mój zakup z promów. Tak, to jest zakup z promów. Już ja. O. A teraz chciałam wyczeć sobie kredkę, żeby zaraz się ciała nie uciapać. <laughs> Nie. I zamiast jednej chusteczki nawilżającej z Weroniki, to mi chyba wyskoczyło z opakowania z pięć. Boże, Boże, tak to ze mną jest. No ale dobra, nieważne. Kolejna rzecz to będą paletki. Pierwsza paletka to jest paletka Naked Urban Decay. Wygląda tak i w większości to są jednak te kolory takie jaśniejsze tutaj na początku paletki. I kredka w tym miesiącu również była z tej samej paletki, to, to była kredka właśnie ta brązowa w kolorze, ona się nazywa Whisky. I kolejna paletka, jest to paletka stara, bardzo stara, bo ona ma albo cztery, albo pięć lat, ja już dokładnie nie pamiętam. Dawniej MAC właśnie wypuszczał na okres właśnie świąteczny takie fajne limitowanki. Teraz już bynajmniej ja się nie spotkałam przez ostatnie, ostatnie kilka lat. No z dwa albo trzy lata już MAC nie wypuszcza takich limitowanek, nie jestem dokładnie pewna. Teraz już są to normalne takie czwóreczki, które można sobie kupić, kupić w, na stoisku MACa. Jest to paletka, tak jak mówię, kupiona cztery albo pięć lat temu. Sześć kolorów, dołączony mały, mały pędzelek. Jest to sześć kolorów i są to takie szaroście, szarość, szar, jedna strona jest w bardziej szarych kolorach, druga jest w takich brązach i kremach. I ja akurat w tym miesiącu używałam y, tych trzech kolorów po mojej prawej, czyli ten beżowy, brązowy i ten taki właśnie matowy, ciemny brązowy. Także to jest paletka, którą używałam w tym miesiącu i nawet dzisiaj mam zrobiony tą paletką makijaż. I trzy ostatnie produkty. Pierwsze będzie to błyszczyk. Jest to błyszczyk z MACa Lip Gloss w takim przepięknym, ja Wam zaraz zrobię swatcha, w takim przepięknym yy, kolorze nude. I on się nazywa Underage. Ja go nałożyłam tutaj. Jest to lip, tak jak mówiłam, jest to lip gloss, to są błyszczyki bardzo gęste. Jeżeli ktoś nie lubi gęstych błyszczyków, to z tych błyszczyków, z tej serii błyszczyków nie będzie zadowolony, z tego względu, że one się strasznie, strasznie, strasznie kleją. Ale za to trwałość, za to trwałość mają rewelacyjną. Naprawdę trzymają się przez bardzo długo, ja je bardzo lubię.
I przedostatnia rzecz to jest pomadka. Jest to pomadka z Isadora. Ja ją dostałam od przyjaciółki w grudniu, ale ja jej ze sobą nie zabrałam do Irlandii, ona została w Polsce. I teraz będąc na urlopie zabrałam ją ze sobą. Ona jest w takim różowym kolorze. Ja wiem, ja ją jak wykręcę, ten róż jest naprawdę, naprawdę ostry. Ale ja ją Wam nałożę na, na dłoń i pokażę, że ona wcale nie jest takiego intensywnego koloru, jak jest pokazana po wykręceniu jej z opakowania, bo ona jest naprawdę taka bardzo, bardzo delikatna, bar-, jest mocno nawilżająca. Ja ją tak nałożę na usta, to wygląda, jakbym nałożyła pomadkę różową i na to jeszcze błyszczyk. Naprawdę pomadka jest rewelacyjna. Oprócz tego, jak ją zamykam, to ona robi takie fajne, ona jest na magnes i, ten, i ona robi taki fajny klik. Zaraz Wam pokażę. I mamy pewność tak naprawdę, że naprawdę mamy pewność, że ta pomadka nam się nie otworzy, nie, nie zniszczy się i naprawdę trzeba dość mocno pociągnąć, żeby, żeby ją otworzyć. Także ja Wam jeszcze raz pokażę. Pomadkę mam tutaj. Naprawdę jest, jest rewelacyjna i ja nie wiem, jaka to jest seria. Ja Wam tylko przeczytam, co jest na dole, bo tak jak mówiłam, nawet ceny nie znam, no bo to jest prezent od znajomych. I już Wam przeczytam, tutaj piszę na dole, na opakowaniu. Jest to Jelly Kiss, no to to może być seria. Isadora, Jelly Kiss, numerek sześćdziesiąt, balerina. Bardzo, bardzo fajna, fajna pomadka i polecam Wam ją serdecznie.
I kolejna, kolejna.
Już ostatnia rzecz to będzie B B Daywear z Estée Lauder. Ja jestem w kolorze zero dwa medium i jeszcze jest jeden odcień light, bo tylko są dwa dostępne odcienie tego B B Daywear. A zmieniłam podkład tylko dlatego, że Parura y, Extreme z Guerlain, którą ja używałam, ten odcień był niedostępny, musiałabym na niego czekać, ty-, czekać tydzień. Więc y, myślałam jeszcze, jeszcze brałam pod uwagę, że udamy się do Brown Thomasa na Grafton Street i tam wiem, że jest Guerlain i sobie kupię, tylko że Weronika była taką męczybułą w ten dzień, tak jej wszystko nie pasowało, wszystko było, wszystko było na nie, więc każdy dodatkowy sklep to ona po prostu yy, jączała, po co, a na co, a nie idźmy, a wracajmy do domu, więc stwierdziłam, dobra, jak już jestem w tym Debenhouse'ie, to coś sobie zastępczego, zastępczego znajdę. Yy, no i w humor Weronice dopiero wrócił po tym, jak pani mi nakładała na buzię właśnie ten B B Daywear krem, nakładała mi na buzię i Weronice dopiero humor wrócił, jak druga z pań wzięła ją na, na krzesełko i zapytała się, czy może ją pomalować. Malowała jej usta, dodatkowo ją jeszcze poperfumowała. Wtedy już Weronice humor wrócił. Ale wracając, wracając właśnie do tego, do tego p-, pudru, jest bardzo fajny, delikatny, na okres lata, rewelacyjny. Nie, on zawiera S P F trzydzieści pięć, czyli dość wysokie. On ma taką gęściejszą konsystencję, bo Parura Extreme, ona jest taka bardziej, bardziej wodnista.
Bardzo fajnie się go, bardzo fajnie się go rozprowadza, rozprowadza na twarzy, nie zostawia żadnych, żadnych placków, no nic, nic, naprawdę, naprawdę jest rewelacyjny. O, ja Wam tutaj pokażę. Ja go aplikuję nie Beauty Blenderem, mój Beauty Blender ma, ma wakacje. Ja go aplikuję tym właśnie pędzelkiem do, do podkładów. Jest to pędzelek z Maka, numerek sto dziewięćdziesiąt. Także zmiana, zmiana podkładu. Zobaczymy, jak on się będzie spisywał jeszcze tak, coś właśnie coś podobnie jak właśnie krem z Eveline. Zobaczymy, jak on się będzie spisywał w okresie już chłodniejszym, bo wydaje mi się, że jednak jak najbardziej teraz jeszcze sierpień, końcówka sierpnia, wrzesień jak najbardziej, ale chyba później to już z powrotem wrócę do swojego Guerlaina. No zobaczymy. Jak na razie, jak na razie ten B B krem Daywear jest naprawdę rewela-, rewelacyjny. I on kosztował, aha, on kosztował czterdzieści euro pięćdziesiąt centów i tutaj jest trzydzieści, trzydzieści mililitrów. Także to by było, to by było wszystko. To są moi ulubieńcy tego miesiąca. Ja jeszcze mam dwa, dwa albo trzy zdjęcia na telefonie zrobione, jak y, pani ze stoiska Estée Lauder y, malowała Weronice, Weronice usta, więc pod koniec filmiku Wam te dwa zdjęcia, zdjęcia wrzucę. I ja jeszcze dzisiaj będę nagrywała dla Was jeden filmik. Nie wiem, czy moja Weronika mi potowarzyszy, czy, czy nie, bo dzisiaj ma buchy w nosie. Ale może, może przyjdzie. Więc pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia za chwilę. Buziaki, pa!